Czy zastanawiałeś się kiedyś nad duchowym wpływem zwykłej mszy świętej, ofiarowanej za duszę, która już odeszła z tego życia? Co rozgrywa się za kulisami niewidzialnego świata, gdzie czas i wieczność splatają się ze sobą? W tym filmie zapraszamy Cię do zgłębienia jednej z najbardziej wzruszających i potężnych tajemnic tradycji katolickiej, mszy świętej jako mostu między żywymi a umarłymi, jako gestu miłości przekraczającego granice śmierci. Wyobraź sobie, że ofiarowując mszę za zmarłego bliskiego, Twoje modlitwy nie są tylko słowami rzucanymi na wiatr, ale strzałami światła przenikającymi cienie czyśćca, tam gdzie dusze są oczyszczane ogniem Bożej miłości. Każda modlitwa, każda konsekrowana hostia działa jak balsam łagodzący tęsknotę za niebem. Kościół naucza, że Eucharystia jest doskonałą ofiarą Chrystusa, ponawianą na ołtarzu. A kiedy łączymy naszą intencję z tym najwyższym aktem, uczestniczymy w strumieniu łaski, który może przyspieszyć podróż duszy do wiecznej chwały. Ale jak to się dzieje? Co zachodzi w Królestwie Duchowym, gdy kapłan podnosi hostię i kielich? Teologia katolicka objawia, że msza nie ogranicza się do przestrzeni Kościoła. Rozbrzmiewa w niebie, dotyka serc w czyśćcu, a nawet odbija się echem w piekle jako świadectwo Bożego miłosierdzia. Dusze czyśćcowe, choć pewne swego zbawienia, wołają o nasze modlitwy, jak spragnieni wołają o wodę, a msza jest najczystszym źródłem, jakie możemy im ofiarować. Nie dzięki naszym zasługom, ale dzięki nieskończonej mocy krwi Chrystusa. W tej podróży zgłębimy wszystko od widzialnych obrzędów ołtarza po niewidzialne dramaty dusz w oczyszczeniu. Zobaczymy, jak święci w swoich objawieniach opisują niewypowiedzianą ulgę, jaką jedna msza może przynieść tym cierpiącym siostrom, i odkryjemy, dlaczego Kościół nalega. Ofiarowanie mszy za zmarłych nie jest opcjonalne, jest aktem miłosierdzia, który łączy nas ze wspólnotą świętych, komunią świętych. Przygotuj się, aby zrozumieć nie tylko umysłem, ale i sercem, jak twoja wiara może być kluczem, który uwolni duszę do ostatecznego objęcia Boga. Wieczność zaczyna się teraz, a ty jesteś częścią tej historii. Msza święta nie jest tylko ceremonią religijną czy symbolicznym rytuałem. Jest uobecnieniem, aktualizacją odkupieńczej ofiary Chrystusa, ofiarowanej w sposób bezkrwawy na ołtarzu. Kiedy uczestniczymy we mszy ofiarowanej za zmarłą duszę, dokonujemy aktu głębokiej duchowej komunii. To tak, jakbyśmy prowadzili tę duszę do stóp krzyża na Kalwarii, gdzie krew Jezusa wciąż przemawia głośniej niż jakikolwiek grzech. W świętym momencie konsekracji, gdy kapłan wypowiada słowa „To jest ciało moje, to jest krew moja”, w świecie niewidzialnym dzieje się coś niezwykłego. Święci i mistycy Kościoła świadczyli, że w tej chwili strumień Bożych łask spływa na duszę w czyśćcu, za które ofiarowana jest msza.
Wyobraź sobie duszę pośród oczyszczających płomieni, nie rozpaczy, lecz miłości, która wypala ostatnie nieczystości przywiązania do grzechu, gdy nagle zostaje skąpana w świetle, które łagodzi jej ból i zapowiada spotkanie z Bogiem. Istnieją poruszające relacje w objawieniach świętych, takich jak Ojciec Pio i święta Gertruda, opisujące, jak jedna msza może uwolnić całe dusze z czyśćca. Święta Teresa, od Dzieciątka Jezus, w swoich pismach porównywała te dusze do spragnionych gołębic, które łapczywie piją łaski eucharystyczne. A co najbardziej wzruszające, wiele z nich, gdy już znajdą się w niebie, staje się gorliwymi orędownikami za tych, którzy pomogli im swoimi modlitwami. Aby zilustrować tę nadprzyrodzoną rzeczywistość, pozwólcie, że opowiem historię krążącą wśród wiernych od wieków. Mówi się, że pewien człowiek, strapiony śmiercią ojca, poprosił proboszcza swojego miasta o odprawienie trzydziestu maszy świętych z rzędu za jego duszę. Trzydziestego dnia ojciec ukazał się synowi we śnie, promieniejący światłem, i powiedział: Dziś nareszcie mogłem wejść do nieba. Każda msza była jak zerwany łańcuch, aż ostatnia mnie uwolniła. Ta opowieść, choć prosta, objawia głęboką prawdę teologiczną. Msza jest największym aktem miłości, jaki możemy ofiarować tym, którzy odeszli, ponieważ nie zależy od naszych zasług, lecz od nieskończonej wartości ofiary Chrystusa. I podczas gdy hostia unosi się nad ołtarzem, w niebie śpiewają aniołowie, w czyśćcu radują się dusze, a na ziemi ty uczestniczysz w tej tajemnicy, która łączy czas z wiecznością. Pani Lourdes była tą starszą panią, którą wszyscy widzieli w pierwszej ławce kościoła, w białym welonie na siwych włosach i z różańcem w spracowanych palcach. Jej miłość do zmarłego męża nie skończyła się wraz ze śmiercią. Przeciwnie, przekształciła się w coś głębszego, w cichą misję modlitwy. Co tydzień, z tą samą dyscypliną, z jaką szyła sukienki dla wnuczek, wkładała ofiarę do koperty i pisała drżącą ręką: za duszę mojego Jana. Gdy kapłan wypowiadał słowa konsekracji, pani Lourdes zamykała oczy i wyobrażała sobie męża, nie jako kruche ciało, które pochowała, ale jako uśmiechniętego młodzieńca z czasów narzeczeństwa. Czego nie mogła zobaczyć, to nadprzyrodzony dramat rozgrywający się w czyśćcu. Dusza Jana płonęła nie w ogniu kary, lecz w świętym ogniu miłości, który leczył, warstwa po warstwie, ślady egoizmu, nienaprawionych ostrych słów, małych niewierności łasce. Aż pewnego zwykłego czwartku podczas podniesienia hostii wydarzył się niewidzialny cud. Promień złotego światła, sam Chrystus Eucharystyczny, przebił mgły czyśćca.
Jan poczuł, jak ostatnie kajdany opadają. Jego dusza, teraz czysta, jak kryształ, została otoczona głosem szepczącym: pójdź, sługo dobry i wierny. W tym samym czasie w ławce kościelnej pani Lourdes poczuła niewytłumaczalne ciepło w piersi, a gorąca łza spłynęła po jej policzku. Nie wiedziała, ale w tej chwili Jan całował ją w czoło po raz ostatni, zanim wszedł na niebiańską ucztę. Święci mówią, że dusze uwolnione mocą mszy stają się naszymi najwierniejszymi orędownikami. Jan, teraz odziany w chwałę, nie zapomniał o żonie. W noce, gdy samotność ściskała serce pani Lourdes, niewytłumaczalny zapach róż wypełniał jej pokój. Gdy potykała się w drodze do kościoła, czuła niewidzialną dłoń podtrzymującą jej ramię, a w godzinie jej własnej śmierci, dekady później, kto uwierzy, że to on pierwszy powitał ją w niebie? Ta historia, która mogłaby przydarzyć się każdej babci w każdym mieście, objawia wstrząsającą prawdę. Msza jest dźwignią poruszającą niebo i czyściec. Każda konsekrowana hostia jest kawałkiem Kalwarii ofiarowanym na nowo, a Temontare, miłość wiernego serca jak serce pani Lourdes, jest iskrą zapalającą ten płomień miłosierdzia. Ta narracja jest zakorzeniona w objawieniach świętych, takich jak święta Gertruda, której Jezus obiecał: żadna msza ofiarowana za zmarłych nie będzie daremna, nawet jeśli towarzyszy jej tylko jedna łza intencji. Tradycja Kościoła objawia nam głęboko poruszającą prawdę. Dusze w czyśćcu, choć pewne swego zbawienia, znajdują się w stanie duchowej bezsilności. Jak spragnieni podróżni na pustyni nie mogą już same zaspokoić swojego pragnienia Boga. Zależą całkowicie od naszych modlitw, naszych ofiar, a przede wszystkim od świętej ofiary mszy. To jest fundament tej błogosławionej solidarności, którą nazywamy świętych obcowaniem, komunią świętych, gdzie ci, którzy jeszcze pielgrzymują na ziemi, mogą wspomagać tych, którzy cierpią w czyśćcu. Kiedy ofiarowujemy mszę za duszę, przedstawiamy Bogu samego Chrystusa, baranka, niepokalanego na rzecz tej drogiej osoby. To tak, jakbyśmy mówili Ojcu Przedwiecznemu: Panie, nie przedstawiam moich zasług, których jest niewiele, ale ofiaruję Ci Twojego własnego Syna, którego krew przelana na krzyżu jest nieskończenie cenniejsza niż wszystkie grzechy świata. A Bóg, w doskonałości swojej sprawiedliwości złagodzonej miłosierdziem, przyjmuje tę doskonałą ofiarę, stosując jej owoce do duszy, za którą msza jest ofiarowana. Mistyczne relacje Kościoła są jednomyślne w świadectwie o wyzwalającej Mocy Eucharystii. Święta Gertruda Wielka w swoich objawieniach opowiada, jak w uroczystość Wszystkich Świętych zobaczyła niezliczony tłum dusz wstępujących do nieba podczas odprawiania mszy świętej. Święty Mikołaj z Tolentino, patron dusz czyśćcowych, otrzymał za życia obietnicę, że wszystkie msze przez niego celebrowane przyniosą natychmiastowe uwolnienie licznym duszom. A błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich widziała podczas konsekracji promienie światła uderzające w duszę w czyśćcu jak strzały miłosierdzia. Ta tajemnica powinna rozpalać nasze serca miłością i odpowiedzialnością. Ilu naszych bliskich może potrzebować właśnie tej mszy, której zaniedbaliśmy ofiarować? Dziadek, który uczył nas modlić się, ciocia, która zabierała nas do kościoła, przyjaciel, który odszedł bez pożegnania. Wszyscy oni żyją w pamięci Boga i w skuteczności naszych modlitw. Dlatego następnym razem, gdy będziesz uczestniczyć we mszy świętej, wykonaj to ćwiczenie wiary. W najuroczystszym momencie, gdy kapłan podniesie świętą hostię, zamknij oczy i wyobraź sobie otwierające się niebo i aniołów pochylających się w adoracji. Bramy czyśćca oświetlone światłem konsekrowanej hostii. Duszę, za którą się modlisz, otuloną tym oczyszczającym światłem. Być może, kto wie, właśnie w tej chwili zostaje uwolniona. Nie ma znaczenia, czy nie widzisz, nie ma znaczenia, czy nic nie czujesz. Wiara zapewnia nas, że w tej chwili, gdy dzwon dzwoni, a zgromadzenie klęka, dokonuje się cud. Łaska płynie jak rzeka miłosierdzia. Czyściec się otwiera, a kolejna gwiazda zaczyna świecić na firmamencie wieczności. Msza święta jest największym skarbem Kościoła, najcenniejszym darem, jaki możemy ofiarować tym, którzy nas wyprzedzili w drodze do domu Ojca. A każda msza celebrowana w tej intencji jest nową pięćdziesiątnicą dla spragnionych dusz, nową eksplozją łaski w tajemniczej ciszy czyśćca. Obyśmy nigdy nie zapomnieli o tej wzniosłej odpowiedzialności i przywileju bycia, jako pielgrzymi na ziemi, dobrymi Samarytanami, którzy wylewają oliwę i wino miłosierdzia na rany dusz zmierzających ku pełni uszczęśliwiającej wizji Boga. Bo pewnego dnia my również możemy potrzebować tego strumienia miłości, a wtedy msze, które dziś ofiarowujemy, staną się ziarnami wiecznej wdzięczności. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Zostaw swój like, zasubskrybuj kanał i aktywuj powiadomienia, klikając dzwoneczek, aby otrzymywać inne publikacje.